Przecież głupszego rządu nie ma na świecie. Państwo nie, znale- nie znajdziecie głupszego rządu na świecie. Państwo jest mądre, naród jest mądry, ale władze zachowują się jak półgłówki. Nie wiedzą, o co w tym chodzi, wiedzą dokładnie, tylko czerpią korzyści z tego.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić na film poświęcony świętej już niestety świętej pamięci Andrzejowi Lepperowi, na jego fantastyczną wypowiedź, której tak mało jest w internecie, bo najczęściej jest pokazywana ta wypowiedź z Sejmu, z mównicy sejmowej, gdzie on tam z nimi jechał z grubej rury ostro i tak naprawdę bez skrupułów jakichkolwiek. To jest człowiek, który odszedł dlatego, że mówił jak jest. I po tych słowach nikt nie będzie miał już wątpliwości, to co teraz usłyszycie, że on był po prostu niewygodny. Andrzej Lepper był osobą niewygodną dla każdej z partii, dosłownie dla każdej. On ich miażdżył i dziwnym trafem taka osoba znika. Taka osoba odchodzi na drugi świat. To jest wręcz nieprawdopodobne, bo znikają ludzie, którzy coś wiedzą. Ludzie, którzy mówią niekoniecznie to, co jest wygodne, to, co jest fajne dla ogółu. Na przykład teraz podczas tej dziewiętnastki zobaczcie, ile znakomitych osób odeszło. Znakomitych. Wszyscy oni mieli inne zdanie. Mieli coś innego do powiedzenia i odchodzą tylko dlatego, że mają coś innego do powiedzenia. Gdyby nami rządzili tacy Andrzeje Lepperzy, to my bylibyśmy w zupełnie innym miejscu. Polska byłaby na innej orbicie. Bylibyśmy mocnym, bardzo silnym państwem, niezależnym, suwerennym, bogatym, a jesteśmy tym, czym jesteśmy. I najbardziej zaskakujące i zastanawiające jest to, że on to mówił już praktycznie no dwadzieścia lat temu. dwadzieścia lat temu mówił, śmiali się wszyscy z niego, jak opowiadał coś tam o talibach i tak dalej. Później okazało się, że to jest prawda, że to wszystko miało miejsce. Niestety, pewnego chyba piątkowego popołudnia zmienił zdanie i postanowił odejść. Ja nigdy w to nie uwierzę, w tę wersję. Myślę, że wy w większości również. Bardzo brakuje. To już jest chyba drugi film czy trzeci poświęcony Andrzejowi Lepperowi, ale czemu nie? O takich ludziach trzeba mówić, o takich ludziach nie można zapominać. Bo wiecie, oni go ośmieszyli na arenie krajowej, ośmieszyli, że później nikt już go poważnie nie traktował. Oczywiście ci tacy naprawdę mądrzy ludzie świadomi nadal mu wierzyli i wiedzieli jak jest, ale inni już trochę się wstrzymywali z tym poparciem.
To było zamierzone działanie, to nie był przypadek, że z niego się po prostu śmiano. I to, co on powie w tym filmie dzisiaj, to jest kwintesencja, to jest kunszt polityczny. On był po prostu prawdziwym politykiem z krwi i kości. I bardzo, ale to bardzo szkoda tego człowieka, że go nie ma między nami. To jest wielka strata. Ktoś powie, że to tylko jeden poseł. Absolutnie nie. To jest ogromna strata, bo on był tą osobą, która po prostu mówiła i robiła, bo dotychczas ktoś tam był, ale tylko mówił, ale nie robił. Niebywałe. Zapraszam was na ten wielki, przeogromny talent polityczny Andrzeja Leppera i tę szczerość. To jest osoba, której po prostu można było zaufać. Teraz może jeden, dwóch posłów i to wszystko, ale oni nie mają większego wpływu na nic, więc boję się o nich, że też tak skończą, ale on miał więcej do powiedzenia. Później wszyscy jego bliscy współpracownicy też odeszli. To jest zastanawiające. Więc jeśli ktoś mówi, że to były problemy już emocjonalne, że mu się znudziło obcowanie między nami, to można sobie w kieszeń wsadzić, bo to tak nie było. Było zupełnie inaczej. Dobra, już nie mówię, już nie ględzę, zapraszam was. Możemy się za niego pomodlić i Andrzeju, jeśli nas słyszysz, to byłeś wspaniałym człowiekiem i nadal jesteś, bo w pamięci zawsze będziesz. Do usłyszenia.
Drodzy rodacy wyborcy, nie wierzmy, że jesteśmy bezsilni, że nic się nie da zrobić, że oni opanowali już wszystko, że oni nie pozwolą, aby kto inny przejął władzę. Przypominam fakt z naszej najnowszej historii. osiemdziesiąty dziewiąty rok. Czy ktoś wtedy zakładał, że komuna padnie, że P Z P R padnie, że socjalizm padnie? Nie, była też niewiara. Ale patrzcie, jaką naród polski, jaką my wszyscy pokazaliśmy wtedy mądrość. osiemdziesiąty dziewiąty rok, czwartego czerwca, pierwsze wolne, demokratyczne wybory do Senatu, bo Sejm pochodził z wyborów no, kontraktowych. trzydzieści pięć procent Solidarność, sześćdziesiąt pięć procent były partie P Z P R, Z S L, S D. I zobaczcie wtedy do Senatu na stu senatorów wybraliśmy dziewięćdziesięciu dziewięciu z Solidarności. Tylko jeden uratował się z byłego systemu. Tu była pokazana wielka mądrość. Ale dlaczego tak się stało? Dlatego, że wtedy, czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku, do wyborów poszło nie trzydzieści, nie czterdzieści, nie pięćdziesiąt procent, ale ponad osiemdziesiąt procent obywateli naszego kraju. I dzisiaj to jest nam potrzebne. Potrzebny jest nam zryw, potrzebna jest rewolucja przy urnach wyborczych.
Żeby zmieść tych wszystkich, którzy pochodzą z układu okrągłostołowego. Oni już byli, oni doprowadzili do tej dramatycznej, tragicznej sytuacji cały kraj, wszystkie dziedziny życia i gałęzie naszego przemysłu i rolnictwa i oni muszą odpowiedzieć za to. Pokażmy wielką mądrość, zmiećmy ich z areny politycznej. To jest możliwe, to nie jest niemożliwe. Możemy to zrobić, ale jak będziemy wszyscy razem, jak zrozumiemy, że chcąc uniknąć rewolucji krwawej na ulicach, a rząd, kolejne rządy do tego właśnie prowadzą, doprowadzając ludzi do kroków desperackich, do dramatyzmu, do beznadziei, liczą się z tym, że ludzie mogą wyjść na ulicę i wtedy oni są przygotowani do brutalnego rozpędzania różnego rodzaju protestów. Pokażmy wielką mądrość, łączmy się, zaprotestujmy. Jeżeli trzeba, wyjdźmy na ulicę, ale pokojowo. Ale najlepiej przeprowadźmy rewolucję przy urnach wyborczych. Ktoś powie, to jeszcze dwa lata, ale wychodząc na ulice miast i wsi, tam gdzie mieszkamy, gdzie mamy zakłady pracy, możemy wymusić wcześniejsze wybory do parlamentu. I o to do was apeluję. Zwracam się do was z wielką prośbą, abyście zrozumieli jedno. Nieprawdą jest, że w Polsce nie ma pieniędzy. Mówię to wiele razy z trybuny sejmowej i po tym żądam, żądam, aby wyszedł premier, któryś z ministrów i powiedział, że ja kłamię, że to jest nieprawda. Ile lat, przypomnijcie sobie, przebijałem się z tym, aby udowodnić, że w Narodowym Banku Polskim są rezerwy, rezerwa rewaluacyjna i rezerwa dewizowa. Śmiano się ze mnie, kpiono sobie, mówiono, że się na tym nie znam. Samoobrona przygotowała projekt ustawy o zmianie ustawy o Narodowym Banku Polskim, o polityce finansowej państwa. Kiedy my przygotowaliśmy to, nikt o tym nie mówił. Kiedy zaczęli mówić inni o tym, wszystkie media, wszyscy zaczęli mówić, że to Platforma, że to S L D chce reformy finansów państwa. Nie może być tak w Polsce, żeby Narodowy Bank Polski był państwem w państwie. My rozumiemy, co to jest niezależność Narodowego Banku Polskiego, banków narodowych. Ale nawet Bank Centralny, Federalny Bank Stanów Zjednoczonych odpowiada za gospodarkę i zatrudnienie. A u nas Narodowy Bank Polski i Balcerowicz nie odpowiada za nic, absolutnie za nic. Gromadzi rezerwy, które lokuje w bankach zachodnich.
Banki zachodnie, które przejęły nasze banki polskie, przejęły oszczędności ludzi, jeszcze dostają nadwyżkę dewiz, za którą wykupują obligacje Skarbu Państwa, mając gwarancję, że je od nich odkupimy i jeszcze zapłacimy odsetki. Jak to jest, żeby ktoś, golas zachodni, przyszedł do Polski, dostał nasz bank, dostał nasze pieniądze i za te pieniądze jeszcze kupuje nasze obligacje, mając gwarancję, że, nie od, że je odkupimy, zapłacimy odsetki. Znowu ten sam manewr. Golasy z zachodu, bez portek praktycznie przyszli do Polski, dostali pieniądze, mając gwarancję, że mogą za nie kupować obligacje Skarbu Państwa, które odkupimy, zapłacimy odsetki. Następna sprawa, pieniądze w budżecie. Jedna czwarta, około dwadzieścia pięć procent środków z budżetu idzie na utrzymanie różnego rodzaju agencji, agent, fundacji, funduszy. To jest ponad czterdzieści miliardów złotych. Zdecydowana większość, a co najmniej połowa jest niepotrzebna. Znowu potężna oszczędność. Tu brakuje miliarda, dwóch, trzech na służbę zdrowia, na górnictwo około pięciu, na hutnictwo, na inne dziedziny naszego życia i działy w gospodarce, a takie duże pieniądze przejadają biurokraci. Tak być po prostu nie może. Kwota następna to zwolnienia z podatku firm zachodnich z kapitałem zachodnim, dużych sieci sklepów, no i biznesmeni polscy. Za ubiegły rok żaden super hipermarket nie zapłacił jednej złotówki podatku. Mają wakacje w podatku, jeżeli, jak te wakacje mijają, zmieniają nazwę firmy. Zauważyliście to Państwo u siebie. Raz nazywa się to Billa, później Auchan, jeszcze inaczej i znowu zwolnienia z podatku. I żaden z najbogatszych w Polsce, na czele z Kulczykiem Niemczyckim, nie płaci podatków w Polsce, wszystkich podatków w Polsce. Zdecydowaną większość uciekają z podatkami na Seszele, Antyle Holenderskie, na wyspę Jersey, gdzie są podatki bardzo niskie albo nie ma ich w ogóle. Samoobrona jest temu przeciwna, temu się przeciwstawia. Samoobrona wie, gdzie są w Polsce pieniądze. Nie wierzcie już dzisiaj, że ich nie ma. Powtarzam, autorytety ekonomiczne, finansowe w Polsce też o tym wiedzą.